Cześć! Witam Was podczas kolejnego piątkowego a moim gościem dzisiaj jest Kinga Pawlowska-Nojszewska. Cześć Kinga, dzięki, że zgodziłaś się spędzić ten poranek ze mną.
Cześć Adriana, dzień dobry Państwu. Też się bardzo cieszę.
Super, to <laughs> od razu przejdźmy do tematu dzisiejszego spotkania, bo będziemy dzisiaj mówić o tym, czego można się spodziewać w ogóle w obszarze cyberbezpieczeństwa. No i moje pierwsze pytanie to jest taki must have, czyli kiedy zmiana ustawy o cyberbezpieczeństwie wejdzie w życie? Od kiedy to wszystko się zaczyna?
Krótka odpowiedź jest taka, że nie wiadomo, ale oczywiście zawsze sobie szacujemy mniej więcej, jaki jest kalendarz działań. Ministerstwo ostatnio przyspieszyło swoje kroki i wszystko wskazuje na to, że projekt ustawy niedługo trafi do Sejmu. W Sejmie cały proces może potrwać może miesiąc, może dwa, to też nigdy nie, tak naprawdę nie wiadomo. Możemy sobie szacować, że do końca roku ustawa zostanie uchwalona i podpisana, aczkolwiek wiele może się wydarzyć. Jeżeli tak się stanie, że ustawa zostanie uchwalona do końca roku, to po uchwaleniu ustawy będziemy mieli pół roku na wejście w życie i potem około rok na to, żeby zacząć wykonywać obowiązki. Także niezależnie od tego, że ten kalendarz jest taki, no powiedzmy niepewny i mamy tutaj perspektywę tak naprawdę roku mniej więcej, ja to też sobie zweryfikuję na szybko za chwileczkę, jaki jest ten czas tak precyzyjnie. Natomiast niezależnie od tego kalendarza, jak mówię, warto się już i tak teraz przygotowywać, bo wszystkie podstawowe obowiązki już tak naprawdę znamy. W tym zakresie się naprawdę niewiele ma szansę zmienić, a przygotowanie się do realizowania obowiązków z ustawy będzie trwało. I z tego powodu
No bo to zawsze jest tak, że tego czasu jest dużo, a potem nagle go nie ma.
dokładnie tak będzie w tym przypadku, że nagle ten czas będzie bardzo krótki. Specjalistów od cyberbezpieczeństwa dobrych, bo takich różnych, to jak grzyby po deszczu się pojawiają, jak widać na rynku, ale takich, którzy wiedzą, co mówią, to tak znowu aż dużo nie ma. W związku z tym trzeba działać jak najszybciej. Ja to właśnie zweryfikowałam jeszcze raz, żeby tak powiedzieć konkretnie, jaka jest ta perspektywa czasu. Generalnie rzecz biorąc jest 6 miesięcy od czasu wejścia ustawy w życie na to, żeby zacząć realizować obowiązki z ustawy.
Aczkolwiek przykładowo podmioty kluczowe, które mają obowiązek regularnej autokontroli, czyli słynnych audytów przeprowadzania na własny koszt i z własnej inicjatywy, to taki pierwszy audyt podmiot kluczowy powinien zrobić u siebie samego po raz pierwszy po 2 latach od wejścia ustawy w życie, więc to są ten czas, więc jakby jest to rok taki no jakby od teraz powiedzmy, ale ten rok to już jest mało, bym powiedziała. Także zachęcam do działania.
Okej. No dobra, to mówiąc o działaniach, to powiedz mi proszę, co te zmiany oznaczają dla operatorów w praktyce? Co się zmienia?
Ja może bym zaczęła od tego, co często się pojawia w dyskusjach kuluarowych, czyli takich wątpliwości, czy rzeczywiście na pewno wszyscy przedsiębiorcy telekomunikacyjni, wszyscy ISP będą tą ustawą objęci. Otóż wszyscy będą tą ustawą objęci. Tutaj naprawdę bym bardzo zniechęcała do liczenia na to, że coś ma szansę się zmienić w tym zakresie. Niektórzy będą podmiotami kluczowymi, a inni będą ważnymi i to ma duże praktyczne znaczenie, bo wspomniany obowiązkowy, cykliczny audyt bezpieczeństwa systemu informacyjnego będzie spoczywał tylko na podmiotach kluczowych, więc to będzie ważne, czy jest się podmiotem kluczowym, czy ważnym, ale zrąb obowiązków, czyli zapewnienie bezpieczeństwa w swoim systemie informacyjnym, to jest coś, co muszą zapewnić wszyscy przedsiębiorcy telekomunikacyjni, niezależnie od swojej wielkości. I to jest taka podstawowa sprawa. A co się zmieni? Ja powiem tak, przedsiębiorcy telekomunikacyjni od zawsze, można powiedzieć, a konkretnie od 2004 roku już formalnie, byli i tak zobowiązani do zapewnienia bezpieczeństwa swoich sieci. Więc to nie jest tak, że tutaj wkracza całkowicie nowa jakość, jeśli chodzi o zabezpieczanie swoich sieci. Natomiast wkracza nowa jakość, jeśli chodzi o możliwość kontrolowania tego, co rzeczywiście przedsiębiorcy robią. I to, żeby tam kontrola mogła przebiegać w sposób sprawny i zautomatyzowany, to powoduje, że te zmiany w sumie są istotne i są to zmiany po pierwsze takie organizacyjne oraz zmiany takie, które prowadzą do skutecznego, ciągłego monitorowania swoich systemów informacyjnych. To są takie, oczywiście to nie są jedyne zmiany, ale to są takie te podstawowe kategorie zmian. Chodzi o to, że teraz trzeba będzie nie tylko zapewniać bezpieczeństwo, ale również pokazać to w łatwy sposób dowolnej osobie, która się pojawi i będzie chciała to zweryfikować. I to można w ten sposób powiedzieć. I to jest tak, że podstawową różnicą jest zatem stworzenie dokumentacji.
I mamy dokumentację normatywną, taką na bardziej ogólnym poziomie, i mamy dokumentację operacyjną na bardziej już właśnie takim praktycznym poziomie. Natomiast o ile ta dokumentacja normatywna to są różne polityki, ogólne procedury, które trzeba wprowadzić, o tyle dokumentacja operacyjna to jest właśnie clue całego problemu, czyli dowody na to, że w ogóle realizujemy to, co sobie tak ogólnie zadeklarowaliśmy. Tutaj od razu warto sobie powiedzieć, że dokumentacja, właściwie jedna druga, powinna być scyfryzowana, a ta operacyjna, jej tworzenie powinno być co najmniej w połowie zautomatyzowane, jeśli nie, no, w jeszcze większej części, tak? I tylko wtedy to ma sens, ale oczywiście to jest miecz obusieczny, ponieważ z jednej strony to jest skrajnie wygodne i dobre, żeby wszystko się tworzyło w sposób zautomatyzowany. Nie sposób wręcz precyzyjnie prowadzić taką dokumentację operacyjną na bieżąco, ręcznie. To nie wiadomo, ile dodatkowych ludzi trzeba by było do tego zatrudnić i to jest kąt w ogóle skuteczne, ale to również oznacza, że bardzo łatwo jest sprawdzić faktycznie również każdej osobie z zewnątrz, która przyjdzie na taką kontrolę czy przeprowadzić audyt, czy rzeczywiście ten system jest bezpieczny, czy nie, czy jeżeli pojawiają się incydenty, nawet takie mało poważne, to czy one są, mówiąc kolokwialnie, zaopiekowane, czy coś rzeczywiście się z tym dzieje. Więc dokumentacja pomaga nam, no ale to tak jak z księgowością, tak z księgami rachunkowymi i tak dalej, że to bardzo nam pomaga, wszystko dobrze widzimy, no ale też inni mogą na to patrzeć i to trzeba po prostu mieć na uwadze. I to jest ta duża zmiana, że trzeba być gotowym na kontrolę.
No dobra, to żeby być gotowym, to trzeba działać. I z tego, co już powiedziałaś, to padły tak. Eksperci od cyberbezpieczeństwa, <laughs> łapać ich <laughs> zanim nie będą dostępni. Drugi element to jest to regularne audytowanie i trzeci automatyzacja jakoby tego procesu, tworzenia tej dokumentacji, tak, potwierdzającej, że jesteśmy zgodni z ustawą. Co i dzisiaj de facto można jeszcze zrobić, żeby się przygotować?
Powiem tak, jeszcze wracając do tych audytów, to jeszcze żeby to było precyzyjne, to tylko podmioty kluczowe, czyli odpowiednio duże, tak powiedzmy hasłowo, w przypadku telekomów, dostawców internetu, odpowiednio duży podmiot to jest co najmniej średni przedsiębiorca, to będzie już podmiot kluczowy. Wszystkie wszyscy przedsiębiorcy, którzy są mniejsi niż średni, będą podmiotami ważnymi.
A tylko podmioty kluczowe będą miały ten obowiązek przeprowadzania cyklicznych audytów bezpieczeństwa własnych systemów na własny koszt, a następnie wysyłania wyników tego audytu do organu, który będzie to kontrolował. Więc tylko kluczowe mają taką sytuację. Natomiast ja oczywiście bym bardzo zachęcała i to również już w ramach takiego przygotowywania już dziś do audytów takich na potrzeby wewnętrzne, żeby rzeczywiście, jeżeli już uznamy, że jesteśmy w wysokim stopniu przygotowani, warto zlecić jakiś taki nawet uproszczony, ogólny audyt, który niekoniecznie spełnia wszystkie bardzo wyśrubowane wymagania, ale żeby zacząć pomału mieć jakąś informację zwrotną od kogoś z zewnątrz, czy rzeczywiście ten nasz system spełnia te wszystkie wymagania i parametry bezpieczeństwa, o jakich my sami jesteśmy przekonani, że już są spełnione. Jednak zawsze osoba z zewnątrz jest dobrym lustrem dla naszych własnych przekonań, powiedzmy także i w tym zakresie. I to jest pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o konkretnie od tego, od czego zacząć, to tak bardzo praktyczną sprawą jest wykonanie inwentaryzacji wszystkich naszych zasobów, które mamy. I to i tak jest bardzo dobre ćwiczenie dla organizacji ogólnie, żeby w ogóle wiedzieć, czym organizacja dysponuje, ale również jest to, chociaż to nie jest obowiązek zgodnie z ustawą, wykonywanie inwentaryzacji. O tyle jest to właściwie niezbędny krok, aby wszystkie następne kroki mogły się odbywać. Na myśli mówię inwentaryzacja. Inwentaryzacja całego oprogramowania, które mamy, całego sprzętu, który mamy, ale również z siatką ról i odpowiedzialności. To znaczy za każdy system operacyjny, każde oprogramowanie, za każdy sprzęt, na którym to oprogramowanie funkcjonuje, musi ktoś ponosić odpowiedzialność. I musimy wiedzieć konkretnie, co to jest za rola, czy to jest administrator, czy to jest właśnie pełnomocnik do spraw bezpieczeństwa, o ile takiego postanowimy sobie wyznaczyć. I wreszcie, kto konkretnie z imienia i z nazwiska tę rolę w organizacji pełni. I musimy mieć siatkę wszystkich systemów i wszystkich urządzeń, żeby mieć w ogóle kontrolę nad nimi i wiedzieć, czy one mają wpływ na naszą podstawową usługę, czy nie mają wpływu pośredni, bezpośredni, bo ta inwentaryzacja jest pierwszym krokiem do wszystkich kolejnych kroków i na przykład do analizy ryzyka. To jest, najpierw musimy zrobić taką analizę tego, co mamy tych zasobów. Kolejnym rodzajem inwentaryzacji, chociaż tutaj inwentaryzacja by nie była adekwatnym słowem, to jest tak naprawdę analiza SWOT, czyli taka analiza środowiskowa, a mówiąc tak właśnie bardziej praktycznie, ustalenie sobie przede wszystkim, z jakimi organizacjami zewnętrznymi my mamy do czynienia, zarówno jeśli chodzi o instytucje, jeśli chodzi o administrację, ale również jaką mamy bazę klientów. Oni na pewno nie są wszyscy równoważni, w sensie niektórzy są większymi klientami, inni są mniejszymi klientami, niektórzy są konsumentami, a inni są na przykład szpitalami albo bankami. To są inne kategorie klientów i różne kategorie klientów są obarczone różnym ryzykiem. Bo też trzeba wiedzieć, że zarówno ta inwentaryzacja, która nam służy potem do stworzenia całej siatki naszych procedur, co zrobić, żeby nasz system był bezpieczny, to ostatecznie wszystko razem to zmierza do tego, żebyśmy byli w stanie ustalić, czy doszło do incydentów w naszych sieciach, czy nie, żebyśmy byli w stanie wykryć te incydenty wcześniej, a następnie żebyśmy byli w stanie ocenić, jak bardzo te incydenty są dla nas istotne, jak bardzo są poważne. Bo to i na wszystkie incydenty patrzymy w takim kontekście, czy my jesteśmy dalej w stanie świadczyć naszą usługę, czy jesteśmy w stanie zapewniać ten dostęp do internetu, czy nie, a jeśli nie, to jak długo trwała przerwa w tej dostawie usługi i jakby po to to wszystko robimy. Ostatecznie cały ten system jest po to, żebyśmy wiedzieli, czy możemy dalej świadczyć naszą usługę, czy nie, czy na przykład jest przerwa w jakości świadczenia usługi, czy też w ogóle tej usługi nie ma. Czy wypłynęły jakieś nasze tajemnice handlowe, czy dane osobowe jakieś wypłynęły, tak? To są kolejne inne incydenty, które mogą mieć miejsce, ale takim podstawowym to jest ciągłość świadczenia usługi po prostu. I po to to wszystko robimy i po to to wszystko jest. I też z tego punktu widzenia, co jest incydentem, no może warto, żebym chociaż dodała pokrótce. Mamy incydenty, które są takie, że musimy się nimi zaopiekować i coś zrobić, a mamy takie incydenty, które już są na tyle poważne, że musimy je zgłaszać do odpowiednich CIR. Przedsiębiorcy telekomunikacyjni już dzisiaj muszą zgłaszać niektóre rodzaje zdarzeń, naruszeń bezpieczeństwa ich sieci. Natomiast po wejściu w życie KSC to się troszeczkę zmieni, co będzie zgłaszane, no i w jaki sposób to będzie zgłaszane. Powstanie cała dużo bardziej rozbudowana procedura zgłaszania incydentów. Ale ja w tym wszystkim zmierzam do tego, że incydentem jest również to, jaką my możemy osiągnąć stratę z tego powodu, że do takiego incydentu doszło. I przykładowo w tym kontekście właśnie ma też bardzo duże znaczenie, co to są za klienci, których tutaj mamy, u których doszło do przerwy w dostępie do internetu przykładowo.
Bo jeżeli przerwa...
Dobrze, ja bym na chwilkę przerwała, bo mamy tutaj głos od naszych słuchaczy, oglądaczy, że mają problem z audio, że trochę cię przerywa. Jeżeli mogłabyś zrobić ten magiczny, magiczny ruch przepięcia się na hotspot, dobrze?
Aha. Dobrze.
Jest ryzyko, że na chwilę Kingę stracimy, ale ja zostanę z Wami i mam nadzieję, że już po tej zmianie będzie dla Was lepiej. W międzyczasie, jeżeli oczywiście macie jakieś pytania w tym temacie, to dawajcie znać, ja je przekażę Kindze, jak tylko przełączymy się na inne źródło. <laughs> Niestety tak jest natura live'ów, zawsze trzeba być gotowym na różne nieprzewidziane sytuacje. Dobrze, rozumiem, że Kinga już jest przełączona.
Dzień dobry. Czy jest lepiej?
Dajcie znać. Tak, dajcie znać nam w komentarzach, czy będzie lepiej. Dzięki za to, że słuchacie nas aktywnie i oddaję Ci <laughs> ponownie głos.
Dobrze, dziękuję bardzo. No teraz z hotspotu do Państwa nadaję i wracając do kwestii incydentów, ma duże znaczenie, komu świadczymy usługę. To jest jakby jedna z ilustracji, taki przykład tego, co musimy wziąć pod uwagę przy analizie tego, czy jakieś zdarzenie było dla nas istotne, czy nie. Ponieważ inna będzie potencjalna dla nas strata finansowa i odpowiedzialność finansowa, jeżeli będzie przerwa w dostępie do internetu przez 2 godziny u klienta, konsumenta, a inna będzie sytuacja, gdy przez 2 godziny nie będzie dostępny internet w szpitalu albo w elektrowni, dajmy na to. I tutaj jest to, zwłaszcza że akurat te dwa przykłady to są przykłady podmiotów, które już dzisiaj są operatorami usług kluczowych. I jeżeli by tak było, co powinniśmy wiedzieć również właśnie wcześniej, że u nich przerwa w dostępie do internetu miałaby jakieś daleko idące implikacje w ich własnej działalności, to jest spora szansa, że oni będą musieli to zgłosić już dzisiaj jako incydent poważny u siebie, a wówczas wtórnie my z kolei też będziemy musieli mocno się tutaj spowiadać z tego, a jeżeli się okaże, że nieodpowiednio mamy zabezpieczone swoje sieci, ale również od takiej proceduralnej strony, no to oczywiście możemy się liczyć ze stratą klienta i tak dalej. Więc tutaj te skutki finansowe incydentów zawsze będą zróżnicowane w zależności od tego nie tylko ilu klientów dotknęła przerwa w dostępie do internetu, ale również co to są konkretnie za klienci. No to jest taka oczywista sprawa, tylko ja chcę Państwu pokazać, że to ma bardzo konkretne konsekwencje, nowe konsekwencje w świetle tej naszej nowelizacji, która nas czeka. I stąd musimy to mieć zmapowane i też częściowo zautomatyzowane, ponieważ nie sposób ręcznie tymi wszystkimi kryzysowymi, powiedzmy mniej lub bardziej sytuacjami zarządzać. Także to jest taka sprawa. Od razu też tak technicznie powiem, że u wielu podmiotów w związku z tym powołuje się takiego kogoś, kto taką rolę właśnie się ustanawia, pełnomocnik bezpieczeństwa albo cyberbezpieczeństwa. Natomiast takiego obowiązku oczywiście nie ma. To może robić taka osoba, którą dowolnie się do tego dobierze. Natomiast odpowiedzialność, niezależnie od tego, co sobie państwo w organizacji ustanowią, odpowiedzialność ponosi zarząd, tak? Albo członek zarządu, który został delegowany do tego, żeby być odpowiedzialnym za cyberbezpieczeństwo. I tej odpowiedzialności scedować nie można. Więc zachęcam do tego, żeby to oczywiście potraktować całkowicie poważnie, także i w świetle sankcji finansowych, które są przewidziane dość wysokie, ale również są sankcje osobiście nakładane na członków zarządu właśnie, nie tylko na całą organizację. Także to w tym kontekście. No widzę, że nasz czas goni, więc...
Tak. No więc Kinga, jeszcze jest jeden wątek, o który chciałabym Cię zapytać, czyli de facto trochę jakie działania już dzisiaj zrobiło KIKE, aby przekonać najpierw ministra, a potem posłów do pewnych postulatów. Co tam, że tak powiem, udało się zrobić, a nad czym jeszcze walczycie?
To tak bardzo krótko muszę powiedzieć, że ministerstwo na początku miało takie podejście na zasadzie, że wszyscy muszą być bezpieczni i to miało takie skutki, że zarówno podmioty kluczowe, jak i ważne miały właściwie identyczne obowiązki w każdym zakresie, a jedyna różnica pomiędzy kluczowymi a ważnymi podmiotami była taka, że te podmioty kluczowe miały obowiązek jeszcze robienia tych cyklicznych audytów cyberbezpieczeństwa i to co 2 lata. Więc nam się udało osiągnąć tyle, że jest ta różnica pomiędzy dużymi i małymi podmiotami, kluczowymi i ważnymi, jest większa znacznie, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o te środki różnorodne, środki nadzoru, które później różne organy mogą realizować u danego przedsiębiorcy. Więc udało nam się zrobić tak, żeby troszeczkę ten obraz MŚP był wyraźniejszy, powiedzmy, w tym projekcie ustawy. Natomiast cały czas to, o co walczymy i będziemy walczyć do samego końca, <laughs> tak bym powiedziała, procesu legislacyjnego, to jest to, żeby jeszcze obniżyć te sankcje, które są finansowo przewidziane w projekcie ustawy, troszeczkę o nich wspomniałam. Poziom tych sankcji już udało się trochę obniżyć, bo też właśnie wysokość tych sankcji była wyższa, zwłaszcza ta osobista odpowiedzialność członków zarządu była trochę wyższa niż jest teraz. Natomiast cały czas to, co nas bardzo boli, to możliwość, taka dość łatwa możliwość nakładania rygoru natychmiastowej wykonalności na kary pieniężne. Nie jest tak, że mamy tutaj jakiś automatyzm w tym zakresie, ale jest dużo łatwiej nałożyć rygor natychmiastowej wykonalności na karę pieniężną niż gdziekolwiek indziej jest standardem w prawie administracyjnym. No i oczywiście walczymy cały czas o temat dostawcy wysokiego ryzyka, to jest temat rzeka i też na pewno wielu, wielu z Państwa już o tym słyszało nieraz i nie dwa. My cały czas staramy się o to, żeby po prostu tak naprawdę ta nasza ustawa realizowała tylko to, do czego prawo unijne nas zobowiązuje, bo po prostu Ministerstwo Cyfryzacji zdecydowało się znacznie bardziej rozszerzyć zasięg tego dostawcy wysokiego ryzyka, czyli możliwość wprowadzenia nakazu usuwania sprzętu jakiejś kategorii i od konkretnego dostawcy. My walczymy o to przede wszystkim, żeby ta możliwość nakazu nie dotyczyła przedsiębiorców, którzy świadczą łączność przewodową, no, dlatego, że prawo unijne po prostu tego w ogóle nie wymaga i wszystko wskazuje na to, że w zdecydowanej większości innych państw członkowskich właśnie tak będzie, że wszyscy przedsiębiorcy zapewniający łączność przewodową nie muszą się w ogóle martwić o to, czy będzie jakiś dostawca wysokiego ryzyka, czy nie, bo ich to nie dotknie. A u nas póki co dotknąć to sieci przewodowe cały czas może, a jeśli chodzi o sieci bezprzewodowe, no to to jest powiedzmy mniej w zakresie zainteresowania KIKE, ale tam również jest o co walczyć, bo również ten dostawca wysokiego ryzyka powinien dotyczyć tylko tam krytycznych elementów tej sieci 5G, a w tej chwili potencjalnie może dotyczyć wszystkich elementów sieci 5G i w ogóle wszystkich sieci bezprzewodowych innych generacji. Tak? Więc my przede wszystkim o to walczymy i jest o co walczyć, nie składamy broni, jak będzie trzeba, to i do prezydenta będziemy szli, podejrzewam, w tej sprawie, ale też kwestia sankcji, nadal kwestia sankcji, tych środków nadzorczych też jest równie tak naprawdę ważna, bo te sankcje są po prostu za duże i nieproporcjonalne naszym zdaniem oczywiście i też będziemy działać w tej sprawie.
Super, bardzo się cieszę. No to powiedz, na konferencji rozumiem, że możemy się spodziewać pogłębienia tych wszystkich tematów i jeszcze większej praktycznej <laughs> porcji wiedzy.
Oczywiście, oczywiście, proszę Państwa. W tym roku będziemy mieć blok cyberbezpieczeństwa cały w oddzielnej sali przez cały dzień 28 października.
I od rana do popołudnia późnego będziemy mieć prelekcje oraz panele dyskusyjne poświęcone no, szeroko rozumianemu bezpieczeństwu, ale w szczególności cyberbezpieczeństwu. Tutaj warto powiedzieć, że no, to takie ściśle rozumiane cyberbezpieczeństwo to będzie bardziej pierwsza część dnia, a w drugiej części dnia trochę szerzej bezpieczeństwo również się pojawi. I co mam tutaj na myśli, to też Państwu powiem. To znaczy takie trochę pogłębione podsumowanie naszych wszystkich dotychczasowych działań, to jest prelekcja, która będzie na początku. Następnie powiemy sobie o odpowiedzialności dostawców internetu, żeby sobie wyznaczyć jakieś granice tej odpowiedzialności. Temu też będzie poświęcona prelekcja. Będziemy mieć panel dyskusyjny cały poświęcony temu, w jaki sposób zorganizować dział odpowiedzialny za cyberbezpieczeństwo, bo to jest jeden z nowych obowiązków, który właśnie polega na takim ustrukturyzowaniu całej tej sprawy. Kto jest odpowiedzialny za cyberbezpieczeństwo? Otóż musi być wydzielona jednostka organizacyjna, albo można to zlecić na zewnątrz, tę odpowiedzialność za cyberbezpieczeństwo. Natomiast musi być jasne w całości, kto to robi. I temu właśnie jak zorganizować ten dział, będzie cały właśnie panel dyskusyjny i to godzinny poświęcony. Powiemy również o atakach DDoS. Bardzo takie są pierwsze jaskółki, które zwiastują, że być może będzie możliwe uzyskiwanie finansowania na cyberbezpieczeństwo. No jest to trochę pieśń przyszłości, ale Ministerstwo Cyfryzacji chciałoby uruchomić takie dofinansowania w dużo szerszym zakresie niż jest to na dzisiaj możliwe. Natomiast nawet samo Ministerstwo Cyfryzacji samo nie będzie mogło tego zrobić, jeżeli prawo unijne się nie zmieni. Także to jest duża, duża rzecz, która może nas czekać, taka pozytywna, ale to tak jak mówię, to jest pieśń przyszłości póki co. A po lunchu bardziej takiemu ogólnie rozumianemu bezpieczeństwu będzie poświęcony ten nasz blok. I tutaj powiem o danych retencyjnych, bo tutaj są zmiany troszeczkę o Digital Services Act, bo tutaj całkiem nowe obowiązki państwa czekają. A cały dzień się zakończy panelem dyskusyjnym na temat takich tradycyjnych naszych obowiązków na rzecz obronności, porządku, bezpieczeństwa publicznego. To są takie obowiązki, które nagle się uruchomiły w czasie niedawnej powodzi i stąd taki w naturalny sposób dochodzi do przeglądu dotychczasowych rozwiązań w tym zakresie. Także też to może być ciekawe. Przedstawicielka Ministerstwa Cyfryzacji będzie obecna i będzie też mówiła swoje tutaj plany.
Super, to bardzo się cieszę. Ewidentnie cały dzień jest mocno przygotowany po to, abyście Wy Państwo mogli się lepiej przygotować i być gotowym na te wszelkie zmiany, więc mam nadzieję, że będziecie z nami od 27 października. Czasu już coraz mniej, więc nie czekajcie, zabezpieczcie swoje akredytacje i miejsca w hotelu, a my widzimy się zdecydowanie na konferencji, a ja z Państwem za tydzień o tej samej porze. Dziękuję, Kinga.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Pani. Do widzenia.